Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. Zapewne jak zwykle skupią się na bronieniu dostępu do własnej bramki.
Zmasowana obrona to ich styl gry i trzeba to sobie jasno powiedzieć. Dobrze wykonana potrafi skutecznie uprzykrzyć życie najlepszym zespołom. Jak się nie ma czym postraszyć, to jest to całkiem rozsądne rozwiązanie, zmuszające rywala do większej aktywności i niekiedy do popełnienia błędów.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. Czy zdoła to wykorzystać? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Znakomite wyczucie zamiarów strzelca. Piłka zmienia tor.
Mamy out, moment wytchnienia i rozpocznie bramkarz. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Co teraz? Słyszy presję trybun. No niepewna interwencja. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja. I tyle. Majer. Aj, nie było to przemyślane zagranie. Strata. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Okazja! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Prowadzą zatem 1-0. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Fani chcą oddania strzału. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Piłka w grze. Czy zdoła to wykorzystać? Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Plan na teraz to dobrze. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Zdecydowane wejście w piłkę.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. I strzela! Obronił to! A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Bitte bringen Sie Ihr Handy in Kasse B3.
W pole karne, głęboko teraz. Tak to powinno się robić w obronie. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Chorągiewka w górze. Mamy decyzję o spalonym. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Zostało 20 minut do końca tego meczu. No, nie kwapią się teraz do ofensywnej gry, wręcz zachęcają do pressingu. To nie było dobre zagranie. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Majer. Akcja przerwana, odgwizdany spalony.
Próba uniknięcia spalonego nie wyszła, bo ten powrót z offside'u okazał się spóźniony, albo podanie poszło odrobinę za wcześnie.
Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Muszą postawić wszystko na jedną kartę, inaczej przegrają ten mecz. I zbiega teraz w kierunku środka boiska. Prowadzi piłkę, coś próbuje wykombinować. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Dobrze teraz, będzie okazja. Niestety, nic z tego nie będzie. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Cóż, Tomku, chyba nikt nie lubi przegrywać, ale zwłaszcza trudno się z tym pogodzić, gdy wynik był na styku. Drużynie do tabeli ligowej dopiszemy jednak bezlitosne 0 punktów.
Jest dziś w dobrej formie. Przyjemnie się to oglądało.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Czy zdoła to wykorzystać? Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Plan na teraz to dobrze. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! I strzela! Obronił to! A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki.